4. Pułku Piechoty AK. Przed front szyku. Marsz!
Sztandar, stój! W lewo, zwrot, patrz!
Pododdział składający przyrzeczenie strzeleckie. Trzy kroki na wprost. Marsz! Strzelcy składający przyrzeczenie na sztandar. Wystąp! Do przyrzeczenia. Wstępując w szeregi strzelca, przyrzekam.
Wstępując w szeregi strzelca, przyrzekam!
Przez całe me życie dobro Rzeczypospolitej Polskiej, nade wszystko inne, wyższe dla mnie będzie.
Przez całe życie dobro Rzeczpospolitej Polskiej nade wszystko inne wyższe dla mnie będzie.
Niepodległości jej zawsze gotów będę bronić.
Niepodległości jej zawsze gotów będę bronić.
Do ostatniej kropli krwi.
Do ostatniej kropli krwi.
Służył będę Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej.
Służył będę Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej.
Do ostatniego tchu.
Do ostatniego tchu.
A wszystkie moje czyny i zamiary
A wszystkie moje czyny i zamiary
tej najwyższej służbie podporządkowane będą.
tej najwyższej służbie podporządkowane będą.
Przyrzekam.
Przyrzekam!
Powinności moje jako strzelca
Powinności moje jako strzelca
z dobrą wolą i wiarą wypełniać.
z dobrą wolą i wiarą wypełniać.
Prawa strzeleckiego gorliwie przestrzegać.
Prawa strzeleckiego gorliwie przestrzegać.
Polecenia przełożonych chętnie wykonywać.
Polecenia przełożonych chętnie wykonywać.
Wszystko, co teraz przyrzekam,
Wszystko, co teraz przyrzekam,
w sumieniu moim do głębi zważyłem.
w sumieniu moim do głębi zważyłem.
A przyrzeczenie moje stwierdzam
A przyrzeczenie moje stwierdzam
uroczystym słowem i honorem wolnego obywatela i uczciwego człowieka.
uroczystym słowem i honorem wolnego obywatela i uczciwego człowieka.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
O przyrzeczeniu. Strzelcy składający przyrzeczenie na sztandar. Wstąp.
Pododdział składający przyrzeczenie. Tył, zwrot. Trzy kroki na wprost, marsz. W tył, zwrot. Spocznij. Sztandar 34. Pułku Piechoty AK wstąp.
Baczność. Prawo. Zwrot. Za mną. Marsz.
Dziękujemy.